Witamy. Dzisiaj pokażemy, jak Bodzio dostaje nogę <laughs> świńską, dobrą na zęby. Zobaczcie, jak pokażę mu nogę. Co się dzieje? Jak on się cieszy, uśmiecha do tego już. Tak, Bodzio, zaraz dostaniesz. Ojej, jaka dobra musi być. Chyba już czuć zapach. Zobaczcie, jaka noga. Ojej, Bodzio. Masz, spróbuj. Co to jest? Lepiej, żeby gryzł sobie taką nogę czy kość, niż obgryzał jakieś tam meble, zjadał sklejkę. A jak rosną zęby, to jest bardzo dobre. Bodzio, smakuje ci. Masz dyszę.